Gościem bądź, gościem bądź.
Walt Disney Pictures przedstawia film Piękna i Bestia na wideo i po raz pierwszy na DVD. Ta czarodziejska, ponadczasowa historia jest teraz jeszcze wspanialsza, jeszcze bardziej zachwycająca.
Może się zdarzy coś, co nie zdarzyło się.
Ja nic nie rozumiem.
Dzięki cudownej nowej piosence Ludźmi znów być.
Widziałeś ją?
Piosenkę włączono do filmu po jej ogromnym sukcesie w broadwayowskiej adaptacji Pięknej i Bestii. Oto nowa wersja jedynego filmu animowanego nominowanego do Oscara w kategorii Najlepszy film. Piękna i Bestia w specjalnym nowym wydaniu będzie ozdobą każdej kolekcji. Piękna i Bestia. Po raz pierwszy na DVD i na wideo.